Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam was dzisiaj do kolejnych Tech Newsów. Mamy środę i wiem, cały internet huczy o Samsungu S dwadzieścia cztery, że będzie tańszy. Wstrzymajcie konie, bo okazuje się, że tylko dwa modele, czyli S dwadzieścia cztery i S dwadzieścia cztery plus. W ogóle ciekawe, czy to jakby te wycieki tych cen, które oznaczają obniżkę, <laughs> bym powiedział, sugerują tyle, że to dlatego, że ten Exynos nie jest taki dobry. Zobaczymy. Chciałbym się mylić, chciałbym, żeby ten Exynos był dobry i żebyśmy mogli powiedzieć tak z czystym sumieniem, że okej, dobra, jest ciut gorszy, ale nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. Ale no nie wiadomo, czy tak będzie, więc zobaczymy. W każdym razie, jeżeli chodzi o ceny, no to ceny S dwadzieścia cztery, S dwadzieścia cztery plus mają być niższe. I przypominam, że były już wcześniej przecieki te tam gdzieś z koreańskiego źródła, że prawdopodobnie będzie taka sama zasada jak ostatnio, czyli kupujesz droższą wersję, dostaje, znaczy kupujesz tańszą wersję, kupujesz, dostajesz droższą, czyli płacisz jakby za podstawową, a dostajesz jednak ten poziom wyżej, czyli dwa razy więcej pamięci wbudowanej. A jeżeli chodzi o ceny, to według wyliczeń, czy tam informacji właściwie WinFuture, no podstawowa wersja ma kosztować osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć euro. Kosztował wtedy cztery pięć dziewięć dziewięć, a było to dziewięćset czterdzieści dziewięć euro, czyli pięćdziesiąt euro mniej. Czyli dwieście pięćdziesiąt złotych, no czy jesteśmy w stanie gdzieś być poniżej cztery tysiące pięćset? Myślę, że spoko. Jeżeli chodzi o wersję z plusem, ma być tysiąc sto czterdzieści dziewięć, było tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli też pięćdziesiąt euro mniej. No czyli też te dwieście pięćdziesiąt złotych, a było pięć siedem dziewięć dziewięć, więc może wskoczymy w jakieś pięć pięćset, zobaczymy. Może pięć pięćset z kawałkiem. A jeżeli chodzi o S dwadzieścia cztery Ultra, no to będzie drożej, wiadomo, Tytan, dwieście megapikseli i w ogóle. No i mieliśmy tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć euro i dawało to sześć siedem dziewięć dziewięć, a będzie tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć euro, czyli pięćdziesiąt euro wzwyż, czyli wchodzimy raczej gdzieś w okolice siedmiu tysięcy. No, więc jeżeli chodzi o tą najbardziej wypasioną wersję, będzie trochę drożej. Zobaczymy, natomiast pewno, tak jak wcześniej mówiłem, jeżeli chodzi o jakieś przedsprzedaże, to wtedy pewno najbardziej jest to sensowne, tym bardziej, że mówię, no dostajemy chociażby tą wersję, jeżeli tak będzie oczywiście, z większą pamięcią, plus tam jakieś dodatki. Zobaczymy, pewno powiemy sobie o tym, no mniej więcej gdzieś tak w przyszłym tygodniu, tak, z siedemnastego mamy premierę, więc wtedy będziemy wiedzieli. Natomiast zdaję sobie oczywiście tutaj sprawę z tego, że dużo osób nie rzuci się na S dwadzieścia cztery, S dwadzieścia cztery plus na początku i całkowicie to rozumiem, bo jednak będą chcieli poczekać i zobaczyć, czy ewentualnie Są jakieś problemy z przegrzewaniem, bo jednak jest to istotne, szczególnie jeżeli mieli poprzednią, nie, tam poprzednie generacje i się zrazili do tego, albo mają powiedzmy S dwadzieścia trzy i wiedzą, że działa to naprawdę bardzo dobrze, nie chcieliby pogorszyć swojej sytuacji, biorąc nowy model, który pewno nie w każdym aspekcie będzie wnosił aż tak dużo zmian. Ale skoro jesteśmy przy Samsungu, to przejdźmy sobie jeszcze do super pomysłu, który się nazywa Flip, Samsung In-Out Flip, czyli że możesz takiego flipa, jak mieliśmy wcześniej, możesz go zginać w jedną albo zginać w drugą. Ktoś pomyśli, ale po co to? No dlatego, że jeżeli chcemy korzystać tylko z jednej połówki, z małego ekranu, w sensie z połowy telefonu, to możemy sobie go zgiąć, zaginamy sobie drugą część pod spód, pewno się jakoś to wyłączy. No, oczywiście jest to koncept, no i wtedy korzystamy tak, jakbyśmy mieli flipa normalnie złożonego, tylko z ekranem, który jest na całej szerokości. I jakby szukam pomysłu na to i zastosowań, jakbyśmy mogli to wykorzystać. W sensie, no to, co już mamy teraz w Flipie piątce czy w Razorze, no to jest naprawdę fajne, no bo prawie cały ekran wypełnia nam przód w momencie, kiedy urządzenie jest złożone. W momencie, kiedy smartfon będzie podatny na składanie w jedną i w drugą stronę, obawiam się, oczywiście jest to tam rozpisane, że jest jakaś nowa tam super folia czy ekran, który jest jakby odporny na to, natomiast no spoko, wiecie jak wygląda sprawa z flipami, z foldami, w ogóle ze składanymi smartfonami, tak, że, że jednak te folie nie zawsze wytrzymują tyle, ile powinny i te wizyty w serwisach jednak się zdarzają, że jakoś to specjalnie nie wierzę. W sensie uważałem i cały czas uważam, że koncept na przykład Huawei'a, jeżeli chodzi o Mate'y, te składane X trzy, nie X trzy, X dwa, one były bez sensu. W sensie, jeżeli smartfon się rozkłada do środka, w sensie, że zewnętrzny ekran, ten, który dotykamy, jest cały czas na zewnątrz, jest narażony na wszelkiego rodzaju dotknięcia, miźnięcia i tak dalej, powoduje tyle, że będzie po prostu to po jakimś czasie wyglądało koszmarnie. I pewno tak jest, biorąc pod uwagę, że większość jakby producentów z tego typu rozwiązań się wycofało. Ja to też widzę po każdym smartfonie. Każdy smartfon, z którego testu, który testuję, mam go, nie wiem, tak jak tego, tego R O G Phone'a osiem Pro miesiąc, też widzę jakieś mikroryski, które się pojawiły na ekranie. W sensie bardzo rzadko jest tak, żebym miał smartfon, który wychodzi ode mnie bez ani jednej mikroryski, a jakby specjalnie nie szoruję tym smartfonem po ziemi czy po stole. Po prostu te mikroryski się zdarzają i tu nie ma co ukrywać. Mój iPhone piętnaście Pro Max jest bardzo porysowany, o czym mówiłem tutaj, a ma ile? <laughs> Dwa miesiące z kawałkiem. Niestety wygląda to tragicznie. I, i prawda jest taka, że w momencie, kiedy będziemy korzystać tak z telefonu, niespecjalnie jest to wygodne. Oczywiście domyślnie pewno będzie to zrobione tak, że pamiętaj, zanim włożysz do kieszeni, to złóż smartfon w drugą stronę. Natomiast wyciągać telefon na chwilę po to, żeby na ulicy skorzystać z tego, że rzeczywiście jest mały i go odgiąć w drugą stronę, korzystać z niego w fajny sposób, no bo jednak pełen ekran, a nie tam wycięty, tak jak nawet na tym wyświetlaczu, ale później, żeby go schować do kieszeni, musisz go odgiąć w drugą stronę, czyli złożyć go o trzysta sześćdziesiąt i dopiero schować do kieszeni.
No jakby też to jest trochę bez sensu. Poza tym zwracam też uwagę, że aparaty na ogół zawsze trochę wystają. Czyli w momencie, kiedy będziemy odginać sobie ten smartfon jednak w drugą stronę, to albo aparaty będą na zero, że będzie się to składało na zero, albo będziemy mieli znowu ten, tą taką sytuację, że smartfon się nie składa na mm, zupełnie płasko, że nie ma przerwy w środku, tylko będzie to literka V. No i trzecia sprawa, oczka aparatu zawsze, dobrze wiecie, są takie dość ostre, w sensie metalowe, zawsze to są takie ringi i no tym ringiem będziemy uderzać, jak będziemy sobie składać w tą stronę smartfona, no to tam też się mogą pojawić jakieś rysy. Znaczy jakoś nie widzę tego konceptu, przyznam szczerze. Uważam, że to, co w chwili obecnej mamy, czyli prawie wypełniający tam w osiemdziesięciu czy dziewięćdziesięciu procentach ekran na zewnętrznej okładce, jak w Moto Razr czy Flipie pięć, jest super. Fajne rozwiązanie, cieszę się, że można wiele rzeczy, czy właściwie wszystko tam robić i nie sądzę, żeby dodatkowe zmartwienie płynące z tego, że teraz mam ekran, który się wygina w dwie strony, miało jakiekolwiek zastosowanie. W sensie więcej będzie pewno z tym problemu niż korzyści, chyba że się okaże, że rzeczywiście te ekrany i folie, które są naklejone i teraz powinny być jakby naklejone, nie wiem jak, że ona się będzie wyginać w jedną i drugą stronę, w sensie tu mieliśmy zawsze jakby ten taki bąbelek w kropli łezki, który się robił i się składało to, żeby to ładnie się wszystko upakowało w środku i składało na płasko. Jakby nie widzę tego koncepcyjnie, ale może się mylę, może jest to jakoś świetnie zrobione. Natomiast szans, że to wejdzie <laughs> do takiej seryjnej produkcji, że ludzie powiedzą, o tak, to jest bardzo godne zaufania, to jednak niespecjalnie w to wierzę. Przejdźmy teraz do kolejnych smutnych wiadomości, a mianowicie Oppo, które powiedziało wprost, że raczej na razie nie wprowadza tych dwóch nowych modeli, czyli Finda X siedem i X siedem Ultra do Europy, więc na razie tylko Chiny. A tak patrząc na papierze, to zapowiada się absolutny sztos. W sensie, mówiłem o tym wam wcześniej, że jakby niespecjalnie jestem fanem tego, że tylne wyspy zaczynają robić jakieś takie gigantyczne, w sensie, że one tak mocno odstają, są naprawdę bardzo duże, że na prawie całą szerokość tylnego modułu. Okej, oczywiście ma to plusy takie, że jak kładziesz telefon, to się na przykład nie buja tak jak ten i to, to jest spoko. Natomiast z drugiej strony jest to na tyle duży już garb, że nawet chwyt taki telefonu jedną ręką może niespecjalnie tutaj gdzieś ten palec, jeżeli nam tak wędruje, gdzieś tu się dobrze układać. Więc coś za coś, natomiast tak stricte technicznie no zapowiada się petarda, tak, no bo oprócz tam specyfikacji topowej ze Snap osiem generacji trzeciej, najszybszej pamięci, ramu i tak dalej, stuwatowego ładowania, pięćdziesięciozwrotne, stereogłośniki i w ogóle łączność satelitarna. I tu uwaga, uważam absolutnie kapitalną rzecz, w sensie dlaczego większej ilości osób tego na to nie wpadło, w sensie jest to rozwiązywane często w laptopach, że na przykład jeżeli mamy wyłącznik w laptopie do kamery, to jest to fizyczny przełącznik, który fizycznie albo na chipie odłącza po prostu kamerę, że ona nie ma zasilania, więc jeżeli wyłączamy, to faktycznie nikt nie ma szans, żeby nas podglądać, albo jest jakaś zaślepka. I tu podobno jest jakiś tryb V I P, który za pomocą specjalnego przełącznika pozwala na to, że wyłączamy właśnie mikrofon, aparat, lokalizację i telefon jest jakby taki bezpieczny. Znaczy super, jeżeli ktoś ma takie miejsca, gdzie rzeczywiście rozmowy, które się toczą, nie powinny nigdzie wyciec, a wiadomo, że się zdarzają takie rzeczy, są różne podsłuchy, to nawet jeżeli jest zainstalowany podsłuch, no to jeżeli fizycznie albo na chipie jest to wyłączane za pomocą przełącznika, no to jakby dużo trudniej to na pewno oszukać, czy jest to praktycznie niemożliwe, więc to spoko, to mi się naprawdę rozwiązanie bardzo podoba. No i jeżeli chodzi o te aparaty, no to mamy cztery aparaty pięćdziesięciomegapikselowe, podstawowy, ultra szeroki, ultra szeroki, bardzo dobrze, że pięćdziesięciomegapikselowy, mało producentów to robi, a to jest super sprawa, bo wtedy raz, że zdjęcia mocno nie odbiegają, a wiadomo, że nawet te dwunastomegapikselowe nie zawsze są takie idealne, jeżeli chodzi o ultra szeroki kąt. Natomiast mamy dwa peryskopy, to jest zastanawiające. Jeden jaśniejszy, dwa sześć i to jest to zbliżenie sześćdziesiąt pięć milimetrów, drugi sto trzydzieści pięć, czyli takie znacznie bardziej, ale nie jest tutaj podane, jaką ma, um, jaką ma jasność ten obiektyw. Natomiast dwa teleobiektywy, dwa peryskopowe, no wygląda na bogato i no oczywiście, tak jak mówiłem, cztery to obiektywy. Jest też wersja X siedem, która ma Mediateka, więc jest trochę biedniejsza i ma tutaj jeden teleobiektyw peryskopowy, więc spoko, sześćdziesięcioczteromegapikselowy, ale pozostałe dwa pięćdziesięciomegapikselowe są bez zmian. To bardzo szkoda, no w sensie fajnie wyglądający smartfon, tak, może taki trochę odstraszający, jeżeli chodzi o to oczko, ale z przodu wygląda świetnie, OLEDowy ekran, więc wszystko jakby ekstra, powiedzmy, pod tym względem, że cztery tysiące pięćset nitów ma osiągać i oczywiście jest adaptacyjny, więc technologicznie to jest naprawdę na wypasie. No ale no nie wiem, jeżeli to się pojawi za pół roku, no to nadal fajnie, natomiast no mówiłem już o tym, co na ten temat sądzę, że jeżeli to się pojawia u nas po pół roku, to temat jest już dawno przegrzany. Natomiast tak czy siak, no fajnie, gdyby się jednak pojawiło, no bo jest to topowe rozwiązanie tego producenta, które no powinno pokazać, jak y, robi się smartfony i wymyśla, żeby rzeczywiście coś się w nich zmieniało, a nie odgrzewamy sobie kotleta co roku. I na końcu dwie informacje. Pierwsza, etui do iPhone'ów Clicks brytyjskiej firmy, które nie wiem po co powstało. W sensie jest to etui w stylu takim, że wkładamy telefon do etui i po prostu etui jakby wystaje jeszcze na dole, więc jest dla Lightning, dla U S B C. No i oczywiście można sobie w międzyczasie, jak korzystamy z tego, ładować, natomiast po prostu na dole <laughs> mamy klawiaturę, która ma tam cztery rzędy, spacje, przyciski, bardzo fajnie. I są to przyciski, które mają jakieś tam konfigurację do gestów czy skrótów, że po prostu przewijanie strony czy coś. Podejrzewam, że można to jakoś rozbudować o tyle, że, że będzie jakaś aplikacja do tego, że można zrobić jakieś własne skróty czy coś. Pewnie jest to fajne, natomiast czy w dwa tysiące dwudziestym czwartym potrzebujemy takiej klawiatury? Ja przypomnę, że tak, BlackBerry upadło <laughs> dlatego, że, no między innymi dlatego, że nie, że robili złe smartfony, tylko ludzie jakby zadecydowali, że chcą wirtualne klawiatury. Pomimo tego, że BlackBerry też miało touchpad na całej powierzchni klawiatury, miało skaner odcisków palców w klawiaturze, podświetloną klawiaturę, gesty, skróty, masę fajnych funkcji i się jakoś to nie przyjęło. Oczywiście tutaj nadal mamy naszego, no tam powiedzmy normalnego iPhone'a i, i się przedłuża powiedzmy to urządzenie, więc ciężko włożyć je gdzieś tam do kieszeni, będzie pewno wystawało, jeżeli mamy jeszcze większy rozmiar. Natomiast no ja tego nie widzę, znaczy nie widzę sensu, żeby coś takiego robić. Było dawno temu, nie wiem, to był dwa osiemnasty czy który, yy, mieliśmy przecież do Samsunga, ale to był inny koncept, bo mieliśmy etui takie zakładane tak jak normalnie do, tutaj do R O G Phone'a i dzięki temu, że tu było etui, to się z przodu nakładało taką klawiaturę, która po prostu klikała przyciski, które się wirtualnie pojawiały pod spodem i traciliśmy część ekranu. Natomiast jeżeli ktoś chciał szybko pisać i lubił pisać powiedzmy na tej klawiaturze takiej fizycznej, to spoko. Natomiast czy w dwa tysiące dwudziestym czwartym ktoś by z tego korzystał? No nie wiem, proszę podnieść rękę, kto by z tego korzystał w dzisiejszych czasach, bo ja <laughs> przyznam szczerze, że tego nie widzę e, specjalnie. E, no po prostu wi-, wygodniej jest na wirtualnej klawiaturze pisać to raz, po drugie mamy swipe'a, po trzecie często dyktujemy. No nie wiem, ja, ja tego nie widzę. Może znajdą się jacyś zapaleńcy, może to jest fajne, bo w ładnym kolorze i w ogóle estetycznie jest to zrobione. Super, natomiast jakby wydaje mi się, że, że ludzie już jakby od tego odeszli, tak? Że nawet jeżeli zostali jacyś wielcy fani BlackBerry i tak dalej, to raczej się już przerzucili na ekrany dotykowe. I ostatnia y, informacja jest taka stricte rzeczywiście, żeby y, jakby poinformować Was o tym, że y, aplikacja mObywatel, która jest jakby w swoim zamyśle i projekcie bardzo fajna, już teraz można swój PESEL zastrzec, więc polecam, żeby sobie tam zerknąć. Oczywiście nie wszystkie jeszcze firmy to, to właściwie mało które firmy jeszcze to honorują i tak dalej, ale przyszłościowo można to zrobić, więc polecam. Uważam, że to jest świetne rozwiązanie, więc przypomnienie o tym uważam, że to takie must have, żeby każdy sobie z tego skorzystał, jeżeli ma zainstalowane i skonfigurowane mObywatel. Dzięki bardzo, zapraszam oczywiście za tydzień, za tydzień zobaczymy, może będą te newsy wcześniej, bo wieczorem to raczej już Samsung, zobaczymy jak to wyjdzie, może wyjdą dwa filmy albo jeden tylko wspólny. Spróbuję to jakoś ugryźć i zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Dajcie znać w komentarzach, czy się szykujecie i zmieniacie, czy, czy jeszcze czekacie kolejną generację, albo czekacie przynajmniej na konferencję i dopiero wtedy podejmiecie decyzję. Cześć, pa pa.